Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest ósmy odcinek z naszej serii Zagrajmy w Dead Space dwa. E, moi drodzy, kontynuujemy sobie rozdział szósty, szósty chyba, dobrze pamiętam. Mam nadzieję. Ech, no dobra, fajna dziura. Pewnie coś, pewnie tu te macki z pierwszej części znane też były. Pewnie nas napadną. Okej, zadanie zakończone.
We're up here! Come on, move.
Hello, Isaac.
Well, this brings up bad memories. I barely managed to escape the C E C facility this morning.
Wait, you're C E C?
Heavy equipment pilot, class four. You?
Engineer.
Nerd. Figures. Shit.
It's dark! They'll find me in the dark!
Shut up. It's okay, it's just a power outage.
You guys all right up there?
No.
Shit. I think life support's out too.
It's not good.
Our two remaining runners, Clark and Strauss. I knew it was only a matter of time before you reached the transit hub. You will find the train inoperable.
Are you insane? You cut off power to life support. There may be other survivors over here.
Public sector is already beyond acceptable recovery conditions. I can't allow you to escape. Goodbye, Clark.
O kurde, no to mamy trochę lipę, skoro sektor pod...
Look out! It's headed for you!
Ale co się skierowało?
More coming from over there!
Ja pierdzielę, ja tu sobie lutuję spokojnie, a nekromorfy zaraz będą... O shit!
Need some help up here!
Jaka pomoc, kobieto? Czy ty widzisz, z czym ja się muszę męczyć?
Here they come!
Isaac, przeładuj, kurde. Mamy lipę.
There's too many!
Nie no, musi oberwać w te łapska. No kurde, ja tu się męczę z bossem, no halo. Powiedz, że zginąłeś. A, gdzie tam? Czekajcie, czekajcie, ja muszę przeładować, muszę przeładować. Nie, <gasps> nie mam czego przeładować. O kurde, nie wiem, czy piła to jest dobry pomysł na niego, może...
There's too many!
Gdzie on jest? Dobra, pięknie.
Oh, Isaac, are you all right? I think that's all of them, for now. Why did Tiedemann Turn off the power. What did you do to piss him off so much?
Ellie, do you, you know what a marker is?
Yeah. The unitologist on my crew wouldn't shut up about it. Why, is it real?
Yeah, it's real. Tiedemann made one using codes, patterns stored in our heads, mine and Strauss. Everything that's happening on this station is happening because of that marker. I have to get to it and destroy it, and I need Strauss to tell me how.
You're a strange man, Isaac.
Will you help me?
We're about to suffocate, so I think I'm better.
Okay, good. Listen, we need power. Without it, we have no air and no train. The Sprawl's gotta have backup batteries somewhere.
Yes. The solar array's up there, but they've been mothballed for years.
Okay, all right, good. I'm heading there now. If I can start them up and get some power to the train.
You'll need someone to open the collector panels. I can do that.
Take Strauss and keep him safe.
No dobra, także mamy kolejne zadanie, będzie trzeba przywrócić to podtrzymywanie życia, a za tego bossa dostaliśmy rubinowy półprzewodnik, także będzie sporo kasy z tego. Kurde, ale powiem wam, że to mnie trochę zaskoczyło, że wiecie, ja się naparzam tą, y, tym pistoletem linowym, a nagle ups, nie mam amunicji. Dobra, czyli tak, my musimy się kierować w tamtą stronę, ale ja bym chciał się jeszcze oczywiście porozglądać e, za wszelkimi różnego rodzaju rzeczami, rodzaju rzeczami. Mhm. Tóweczka to się zawsze oczywiście przyda. Aż powiem wam, zastanawiam się, czy nie, kup- nie zacząć kupować amunicji, ale tak z drugiej strony to była taka jednorazowa sytuacja, że mi na tego bossa tam w jednej broni nie starczyło tego ammo, więc myślę, że chyba nie ma aż takiej potrzeby, żeby kupować. Czy ja zebrałem na pewno wszystko? Bo tu w sumie... O, właśnie, jeszcze jedna skrzynka. Dobra, sześćset dolarów. A, myślę, że możemy zwijać, chyba wszystko wzięliśmy. Tu coś jeszcze świeci, ale to lampka, dobra. Używamy sobie może tej piły plazmowej, tej klasycznej broni. Wstaniesz? Na szczęście nie, okej. Dobra, i my idziemy tutaj, więc ogarniemy sobie te skrzynki. Czekajcie. Tam się da jakoś dojść od drugiej strony, bo tu mamy skrzynkę kolejną. Może jakoś od tej strony się da. Teoretycznie może i by się dało, ale jest zamknięte, także... Niestety tam chyba po, ten, po tą skrzynkę się nie dostanę, trudno. A dobra, możemy to olać, myślę chyba. Kurde, przeciągnąłbym ją sobie, ale niestety, ściana. I tu to samo. Kolejna skrzynka ze ścianą. Dobra, ale przynajmniej teraz dostałem dużo tych stelaży linowych. Ja w sumie może sobie tą broń przeładuję od razu, chociaż widzę, że ona chyba mi się sama przeładowała.
Oho, co to jest? To chyba lepiej niszczyć. Pewnie jakaś swego rodzaju pułapka. Tak obstawiam. O nie, tylko nie ty. Ten potwór mnie zawsze przerażał. Mimo że on nie jest jakiś tam, wiecie, potężny, nie? Ale po prostu samo to, że człowieka może tak przykleić coś do ściany i zamienić go w coś takiego, no to nie jest to zbytnio optymistyczna wizja. Dobra, tutaj chyba zabrałem wszystko. Z ciebie wziąłem ten półprzewodnik. O, szafeczka. Z ciebie wziąłem ten półprzewodnik, także gicik. Do windy paneli solarnych. No ciekawe, czy te panele solarne w ogóle będą działać, bo Eli coś mówiła, że one nie były od lat użytkowane i mamy rozdział siódmy.
How's Strauss doing?
With the power off, you can hear noises three blocks away. He's gonna give away my position.
Ellie, try to keep him focused. I need to know what he's trying to tell me.
Okej, czyli Strauss znowu jakimiś tam e, szyframi się porozumiewa. Mam nadzieję, że Eli jakoś tam sobie z nim poradzi i nie odstrzeli mu łba przy okazji, byłoby miło też. Oho. Zginąłeś? Zginąłeś. Jeszcze jeden. Okej. Nie, no powiem wam, że mimo że piła to jest tak, piła plazmowa to jest teoretycznie najsłabsza broń, to muszę przyznać, że korzysta mi się z niej najlepiej. Ona jest taka najbardziej uniwersalna po prostu. Możemy nią zabić każdego i nie ma żadnych problemów. Miotacz ognia, okej. Okay. Nie, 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 save tylko ekwipunek. Okej, oczywiście rubinowy przewodnik sprzedamy, złoty tak samo. Amunicji mam mało, ale czekajcie, te amunicje one są w sumie niepełne sloty, więc ja sobie to przesunę na razie, to sprzedamy. Do pulsacyjnego karabinu też mi ammo nie jest potrzebne. To się przesunie, to też. To możemy sprzedać. Nity. Nitownicy nie używam. Nitownica była fajną broń w horrorze Fear, nie wiem czy kojarzycie. Bardzo fajna strzelanka. Eee, dobra. W sejfie niestety, kurde, żadnego średniego zestawu medycznego nie mam, ale chyba mam jeden przy sobie, także spoko. Dobra, kupmy sobie te ogniwa. Jeszcze zobaczmy, do czego ja mam amunicję. Weźmy sobie na pewno do piły plazmowej jeden slot, jak to teraz wygląda. Myślę, że jeszcze stelaże możemy sobie wziąć. Te sześć. No i będzie chyba git w ekwipunku. Znaczy w sejfie mamy naprawdę sporo tego ammo, więc ten... Więc damy radę. Leczyć się na razie nie będę. Myślę, że nie ma takiej potrzeby. Skorzystamy sobie jeszcze z warsztatu. I ile ja mam tych ogniw? Umiejętność odzysku zablokowana. Wybierz ten przedmiot i wciśnij R, by usunąć wszystkie zainstalowane ogniwa. Koszt pięć tysięcy kredytów. Aha, i jak to zrobię, to odzyskam te ogniwa wszystkie, okej. Wiecie co, mam aż siedem ogniw, więc wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby ulepszyć sobie nasz rig. Dobra.
I teoretycznie mam jeszcze dwa ogniwa do użycia. Więc wiecie co? Ja sobie pójdę, żebyśmy mniej obrywali. O właśnie, i będę już obrywał... No, mamy już największą wytrzymałość. I mamy prawie najwięcej H P, także spoko. No tutaj mimo wszystko... E, no, to jest bardziej akcyjniak niż horror, więc więcej H P nam się najbardziej z tego wszystkiego przyda. No, zobaczcie, teraz to już naprawdę ten nasz pasek zdrowia potężnie się prezentuje. No, tylko jeszcze mamy tam jeden upgrade i będzie gicik, dobra. Okej, także zapiszmy sobie, no i co, moi drodzy? Rozpocznijmy rozdział siódmy w takim razie. No okej. Rozpoczynamy witającym nas truposzem. Dobra, na razie jest taki względny spokój w sumie. Ale liczę na trochę więcej takiej psychodelicznej atmosfery.
Pod is off the magrail. An engineering work order has been issued.
<laughs> Propos inżyniera, właśnie jesteśmy na miejscu.
Ellie, I ran into a snag. It looks like the docking pod that runs to the solar array is floating at the bottom of the shaft.
That figures.
Ah, don't worry. I can fix this. I'm heading outside to have a look.
No, na szczęście Isaac jest inżynierem, także powinien sobie chyba z tym poradzić. Dobra, także kolejne zadanie. Okej, co my tu mamy? Strzel w czerwone trzonki, by poruszyć przedmioty. Że co? Że w to? A, okej, fajne. Dobra, ale co mamy konkretnie zrobić? Czekajcie. Mm, hmm, hmm. Oho, chyba się wyczerpało. Moment. Yy... Jak się przesuwało? Pod dwójką? Tak. Podłącz windę. Aha. No dobra, czyli po prostu musimy windę podłączyć, okej. To mam rozwalić? Nie, tego mam nie ruszać, okej. Dobra, włączmy sobie latanie. No i co teraz w zasadzie? Ja się muszę udać w ogóle gdzieś tam. Rozumiem, że to musimy ruszyć. To jest w ogóle ten przedmiot, który ja potrzebuję? Czekajcie, tu jeszcze mam energię plazmową. Nie, to chyba nie było to. Gdzie jest ta winda? Nie wiem, czy ja potrzebnie to poruszyłem, czy nie. Może na razie chodźmy tam, gdzie nas prowadzi ta, e, ten nawigator. A, i to będę musiał podnieść do góry, okej. Schemat na ostrze rozpruwacza. A mogę zlecieć tu na przykład? Mogę i to nawet coś leży. Ogniwo, proszę bardzo. Dobrze ukryte. No dobra, no to co, strzelmy w to. I powinno być chyba... Oho, jeszcze tu. I zadanie zakończone, okej, szybko poszło.
Ellie, I've got the elevator repaired. I'm heading Up to the array. How's Strauss doing?
How do you think he's doing? Can you hear this shit?
He's hallucinating, Ellie. It's part of the sickness.
This is going to be trouble.
It already is. Just keep moving.
Słyszałem chyba nekromorfy. Okej, energia. Fajnie, że mamy kinezę z bardzo dalekim zasięgiem, bo w, w pierwszej części e, trzeba było tą kinezę ulepszać, a tutaj nie musimy, mamy od razu maksymalny zasięg, także to też jest spoko. No dobra, no to co? Oho, plecy! O kurde. No. Coś moja celność nie wyrabiała. Dobra, dawaj mi rzeczy, gościu. Okej, jest i winda. Taka, muszę przyznać, dosyć spora ta winda, coś się boję, że... Nie, na pewno coś tu na nas wyskoczy, to jest niemalże pewne. Ja może przygotuję sobie ten yy, rozpruwacz. Bo w sumie jak tam tu wyskoczą, jak zatnę wszystkich piłą dziesięciu czy ilu ich tam będzie, to, to będzie szacun wtedy. Będzie łatwo. No ale o dziwo nic na mnie nie wyskoczyło. Jeszcze, pewnie. Oho, możemy sobie popatrzeć. Czekajcie, jedyna planeta, która miała pierścień, to był Saturn, nie? Dobrze pamiętam. No, także fajny Saturnik, sympatyczny. Oho, no tak myślałem. Tak myślałem. No ty kurde dziadu, to chyba broń się na niego nie sprawdzi. Weźmy sobie pistolet linowy. No co ty się tak przemieszczasz, stary? Trzeba będzie użyć stazy, czekajcie. Pięknie. I chyba się udało, albo nie. O kurde. Nie no, żeby dwóch. Ej, no miałeś stazy, typie, jak ty mnie tak walnąłeś? Podniosłem coś? Chyba podniosłem. Kurde, co prawda pistolet linowy jest dosyć wolny, ale zadaje sporo obrażenia. No, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze? Dobra, zmienimy sobie może na... Nie wiem, strzelba? Nie wiem, czy strzelba się tu spisze. Co mnie uderzyło? A w... Ej, w sumie strzelba też się sprawdza. Bez kitu. O, uwaga. Ale w sumie może lepiej. Dobra, weźmiemy sobie piłę plazmową. Kurde, ile ich tu jeszcze wyskoczy? Dobrze, że sobie tlen ulepszyłem, bo nie wiem, jakbym tu miał przetrwać z najmniejszym.
Sigma zero five.
No ale chyba się udało, dobra, super. Przynajmniej właśnie o ten tlen nie musiałem się martwić. Dobra, jak w ogóle? Czy ja mam jakieś leczenie? Niby mam, ale czy ja go chcę już używać? Może się wstrzymamy na razie z leczeniem. Wow. Ja pierdzielę. Tego to się nie spodziewałem. Musimy ostrożniej trochę się poruszać. Mimo wszystko wiecie. Mi się wydaje, że a to taki tam, taki bardziej akcyjniak niż horror, to nic mi się nie stanie, nie? A tu nagle, kurde, straciłem tyle zdrowia w sekundę. Schemat na strzelbę energetyczną, ale to przecież ja mam taką strzelbę. To po co mi ten schemat? Dziwne, dziwne. No bo nie, no bez kitu, no przecież ja tą strzelbę mam, no to po co mi schemat na nią? Moja celność jak zwykle na poziomie. Coś tu jeszcze jest? Ta. Jeszcze jeden kokon, dobra. Ale powiem wam, im dłużej gram w Dead Space'a dwa, to... Czemu nie mogę podnieść tych stelaży? Czekajcie, ej, co jest? Czemu nie mogę tego podnieść? Czy to się zgliczowało, czy co? Mam nadzieję, że nie, no ale podnieść tego nie mogę, więc... Ale tak wracając jeszcze do tematu, powiem wam, że jak tak gram w tego Dead Space'a, to naprawdę widzę jak... Wow! Jeszcze na górze kokon był, zagadałem się. E, widzę jak wiele zaczerpnęło z Dead Space'a dwa The Callisto Protocol. Naprawdę, to jest po prostu, to jest niemalże kopia. Tylko że tam się bijemy wręcz. O kurde, jeszcze te małe. Czekajcie.
To Solar Array Sigma zero five five. Proper identification is required. Please wait here. Watchman Howard Phillips will be with you shortly.
No ta, na pewno przyjdzie. Już na niego, kurde, czekam. Dobra, porozglądajmy się, przydałoby się jeszcze jakieś... Leczenie by się jakieś przydało. I kolejny dziennik, znowu tekstowy. Kurde, za mało audiologów jest w tej grze, naprawdę. A za dużo tekstu. Log osobisty Howard Phillips. Okej, osobisty log Howard Phillips, wpis numer trzysta dwa. Chcę wrócić do domu. Anti twierdzi, że nie otrzymała mojej odpowiedzi na prośbę o transferze, ale to już piąta prośba. Jak może nie być odpowiedzi? Ktoś dostaje moje prośby? Ktoś je czyta? Ciężko mi to przyznać, ale samotność jest tutaj większa niż się spodziewałem. To zaczyna źle na mnie wpływać. Jedyną dobrą wiadomością jest to, że Anti twierdzi, że... E, co? Auto... Aha, autoryzowała moją prośbę o transport. Mają pojawić się dzisiaj. Nie wierzę w to, co mi mówi. Prosiłem tak długo, nie wierzę, że w końcu pozwolą mi posiadać ptaki. Czas pokaże. Dziś wieczór pokaże. Okej. Czyli koleś tak tylko prosił tyle razy o ptaki, tak? No okej. A jest, Birdwatcher faktycznie, patrzcie.
Nie pamiętam, jak się nazywa ta dziedzina zajmująca się ptactwem. Nie pamiętam, jak to się nazywało, to jakieś takie dziwne, skomplikowane słowo było. Nie no, kokon w bezpiecznej strefie, no serio. Bez przesady. Jeszcze jakiś? Porozglądajmy się, zanim pójdę dalej. Nie, chyba czysto, okej. Dobra, apteczka i kolejne ogniwo, fajnie. Użyjmy sobie tej apteczki. O, by... Ojej, no jak ja bym skarb pominął, kurde. Wyleczmy się od razu, w sumie niech będzie, miejmy to pełne życie. I co z tym sklepem? Co my tu możemy zrobić? Strzel rozpruwacza, strzelba, no bez kitu, no przecież ja tą strzelbę mam. Czekajcie. Które to jest? To jest to? Nie, to jest rozpruwacz. Nie, nie wiem, gdzie jest ta strzelba. No nieważne. Dobra, inwentarz. Pojemnik na stazę przeniosę. Harpuny się sprzeda. To możemy przenieść za dużo trochę tego. No, także chyba git tutaj z tym ekwipunkiem. Ewentualnie jeszcze sobie apteczkę weźmiemy jedną. I w sumie weźmiemy sobie jeden pełny slot amunicji. Bo zawsze te pięć energii plazmowej więcej. Dobra, tyle. Możemy ruszać dalej. Tu chyba wszystko wziąłem, dokładnie. O, zapisik jeszcze, super. Przyda się? Dobra.
Your rig is not authorized to access this area. Please step away from the door.
No chyba sobie żartujesz. To co ja mam tu w takim razie zrobić? Nie no, nie będę tego ptaka chyba bić, nie? Chyba nie o to chodzi. Może ja z tego Howarda powinienem zebrać jakieś coś. Gościu. A, dobra, chyba, a, chyba się domyślam, o co chodzi. To nieprzyjemna sprawa, no ale cóż.
Rig authorization.
No właśnie.
Greetings, Station Watchman Howard Phillips. I hope you slept well.
A, oczywiście. Już będzie spał snem wiecznym. Okej, mamy iść prosto, tu jeszcze mamy w lewo jakieś przejście.
Unauthorized visitor detected. Auto defenses activated. Station Watchman Howard Phillips. Please provide verbal access code to authorize your guest.
Werbalny kod dostępu, jak on ma coś powiedzieć, jak on nie żyje? Że co? Czekajcie. Da się w to na przykład jakoś strzelić czy coś? Tak, da się, okej. Tylko pytanie, wiecie co, poczekajcie chwilę, czy ja dam radę strzelić w ten bezpiecznik, nazwijmy to?
Kurde, nie tak to... No nie, no i straciłem całe życie. Eee, nie tak to miało wyglądać. O, ale mamy ogniwo, opłacało się. Ale dobra, tego już może w taki sposób oddalmy się trochę. Okej. Byle żeby mnie teraz żaden potwór nie zaatakował, żaden nekromorf, bo z moim zdrowiem naprawdę jest krucho. Ja nie wiem, jakieś w Dead Space jedynce nie robiłem takiej głupota. Tutaj to po prostu, nie wiem, jakoś jakby moje umiejętności gamerskie yy, poszły na dno zupełne. No ale nie wiem, może to wynika właśnie z tego, że to nie jest tyle horror, co bardziej akcyjniak. Dobra, dostał. Nawet na strzała zginął, także super. I mamy jechać windą do góry. Dobra. O, tu jeszcze skrzyneczka. Okej, ammo się zawsze przyda, ale w sumie apteczka by bardziej by mi siadła. Dalsza ekspansja. No kurde! Czekajcie. O nie, o nie. Albo dobra, podejdź. O kurde, albo nie podchodź. No w sumie, na dobre wyszło. To się... Nie, tylko nie te dzieci. Tylko nie te dzieci, błagam. Jakieś jeszcze? Chyba tyle, dobra. Także na spokojnie. Dobra, przeszukajmy sobie jeszcze resztę e, tych pomieszczeń. Aha, i tu po drugiej stronie mamy. Coś mi powiesz? Niekoniecznie, dobra. Zanim zjedziemy tą windą, to jeszcze właśnie zobaczmy, co tu mamy. Staza, staza. Kurde, oni mi tyle tej stazy dają. O, jakiś dziennik. Zobaczmy. Log osobisty Howard Phillips, numer nagrania cztery sześć sześć. Próbowałem trzymać się poza zasięgiem Anti, na ile to było możliwe. Nie chcę wysłuchiwać jej wymówek odnośnie moich prośb o przeniesienie. Za każdym razem jak pytam, w odpowiedzi słyszę jakieś komputerowe pieprzenie. dwadzieścia trzy prośby. Wysłałem dwadzieścia trzy prośby i nie otrzymałem ani jednej odpowiedzi. Wiem, że kłamie, pewnie wcale ich nie wysłała. Ale pokazałem Anti. W porze lunchu wypuściłem wszystkie ptaki z klatek. Wyglądały wspaniale, latając dookoła wolne i szczęśliwe. Chciałbym być na ich miejscu. Anti chrzaniła coś o przepisach i nieznanych obiektach. Zwisało mi to. Tańczyłem z ptakami cały dzień, kocham je, chcę już do domu. Okej. Okay. Ornitolog to się nazywało. Ornitologia. Przypomniało mi się to z tymi ptakami. Dobra, bo chciałem o tym wspomnieć, że chłop chyba był jakimś właśnie ornitologiem czy coś takiego. To w ogóle możemy zhakować to. Nie wiem po co. Gdzie to jest w ogóle podłączone? Gdzie ten kabel idzie? Do tej typiary chyba. Do tej anti całej, tak? Tak wnioskuję, że to jest ta anti. Z tych jego dzienników, ale...
Watchman Howard Phillips. Unauthorized engagement of access lift detected.
Please respond.
Albo to było tylko po to, żeby sobie wziąć dostęp do windy. Kurde. Mam wrażenie, czy te nekromorfy jakieś szybsze są. O, dzięki stary za apteczkę. Kurde. No bez kitu, oni są jacyś skubani szybsi, no. Isaac! Kiedy weź tą... Nie no, on reaguje po prostu w tempie... Ktoś jeszcze mnie tu będzie zaczepiać? Dawaj, podlecz się. Na tych apteczek jak na lekarstwo jest. Wiecie, wciskam tą spację szybko, żeby zmienić e, trajektorię tego pocisku. A Isaac jakby nie wiem. Oho, jeszcze ammo mi się kończy, pozdrawiam. No to chyba pora na strzelbę w takim razie. Apteczka, fajnie, fajnie. Użyjmy jej sobie od razu. Wow! Wychylisz mi się gdzieś, czy nie? Chyba nie. Dobra, chyba mogę z warsztatu skorzystać w spokoju. Mam przynajmniej taką nadzieję, bo jak mnie coś tu napadnie, to już kaplica. Trzy ogniwa. Znaczy ja... No właśnie, zobaczcie. Dzięki temu podleczę się na maksa. Super. Dobra. Bo jak ulepszamy leczenie, to to od razu... O właśnie. No i dobra, mamy pełne H P. Także fajnie. E, dosyć szybko w sumie to ulepszyliśmy. Dobra, i co dalej? Możemy sobie to przesunąć kinezą, tylko pytanie, w którą stronę tutaj. Aha, i teraz mostek.
Clark, I know you're up there. Understand that even if you survive long enough to restore power, there is no escape. All routes in and out of government sector are being monitored. Give up, Clark.
A, ty to się tam, gościu, możesz. Ja się nie poddaję. Ja jestem protagonistą tej gry, co ty sobie myślisz? Ja pierdziel... Jak się wystrachałem. Patrzcie, kurde, co za dziad. W ostatniej sekundzie mi to włączył tylko. No pytanie, jak to teraz strzelić, żeby się tu nie zabić. Dobra, poszło. Na całe szczęście. Energia plazmowa, przyda się. I ogniwo kolejne, super. O, Isaac! Dobra, zareagował w porę na szczęście. Okej. Dawaj zasoby, dziadu. O, jakoś tam w miarę z tymi zasobami stoimy, nie jest najgorzej. Najgorzej jest z leczeniem, ale mamy teraz pełne H P. Postaram się go nie stracić i powinno być w porządku. Dobra, moi drodzy, słuchajcie. E, tutaj będziemy sobie już ten odcinek kończyć. E, fajn, fajno było, mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i zobaczymy się jutro w kolejnym odcinku z Dead Space dwa, gdzie to będziemy kontynuować sobie rozdział siódmy. Na razie!